Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki. No, miałem na kanale taką lekką przerwę, ale w sumie malutką. Myślałem, że będzie dłuższa. Głównie dlatego, że wyjechałem do Disneylandu. No między innymi również też był Paryż i Park Asterixa i Obelixa. No i po prostu wróciłem od razu na rok szkolny, można by rzec. No i po prostu od razu musiałem się niestety wziąć za naukę, czy może stety. No i dlatego odcinek jest dzisiaj, a nie wcześniej, po prostu. No ale Disneyland naprawdę uważam epickie miejsce, polecam każdemu. A jeżeli ktoś mnie zapyta, jaka jest różnica pomiędzy parkiem Asterixa a Obelixa, do którego lepiej pojechać, uważam, że no Disneyland, no to oczywiście wszystkie kolejki są lepsze, no i te rzeczy no naprawdę są dobrze, ale z kolei to, co robi dobrze park Asterixa Obelixa, to na przykład pokazy, tam jest naprawdę dużo pokazów, przy czym no Disneyland kuleje, bo tam za dużo tych pokazów nie ma. No ale to jest taka dygresja, jakby ktoś na przykład miał plany jeszcze wyjazdowe, albo może na ferie, albo za rok, no to oczywiście mówię, z dużą chęcią polecam. No a ja dzisiaj pokazuję, co kupiłem między innymi w Disneylandzie, co do mnie przyszło, no i jeszcze parę rzeczy. No, zaczynajmy od czegoś naprawdę unikatowego i fajnego, czyli Minifigure Factory. No i ja sobie zrobiłem taką figureczkę. No, nie brałem mojego imienia, no bo po co mi już takie dwie tabliczki z imieniem. Mam tutaj napis Disneyland, no z tyłu jest Lego Disney Paris. W ogóle niestety niefajne jest to, że tam nie było żadnych tam disneyowskich, wiecie o co chodzi, wzorków. O, tak to nazwę. No i co ja tutaj wybrałem? Nóżki klasyczne takie, no może nie klasyczne, bo w sumie ma te buty zaznaczone. Tarczka rycerska, no ja mam chorobę chyba do tych tarczek, ja muszę ich mieć jak najwięcej, dlatego ją wziąłem. Tutaj torsik zrobiłem taki rycerski, ja lubię tworzyć takie customowe rycerskie torsiki. Teraz się zastanawiam, czy by nie może zrobić, byłoby fajnie jakiejś postaci, no z jakiegoś filmu, gry, ale uznałem, że, znaczy nawet próbowałem zrobić sobie rycerza Temerii z Wiedźmina, ale wam powiem, na tej maszynie jakoś mi to nie szło, po prostu już wolałem skorzystać z gotowców, no ale nie, jeżeli chodzi o tył. Odepnę na razie pióropusz, zaraz przejdziemy do niego. Mam tutaj taki, zrobiłem tutaj takie łóżka myszki Miki i napis Paris. No i tutaj wam powiem, że no troszeczkę te łóżka może by było fajnie zalać jednak tym tuszem. No ale ja wam powiem, to strasznie było gorąco, jakoś nie umiałem po prostu korzystać z tej maszyny już z tego upału. Strasznie było jakoś w tym Lego Store gorąco, jak tak to w każdym jest klima, a tam no gorąc był, ja już byłem po całym dniu zwiedzania tego parku, więc no, poszłem na łatwiznę, po prostu takie kółka puste, ale myślę, że nie wyglądają źle i się kojarzymy jednak z myszką Miki.
Tutaj głowę szkieletora, no i tak ta figurka pójdzie pod elementy, to nie jest taki gotowiec, że ją będę tak trzymał na zawsze. Po prostu potrzebuję szkieletorów, no i tutaj pióropusz, no to jakiegoś Indianina może fajnie będzie zbudować. Ja kiedyś w ogóle już budowałem wioskę Indian, nie wiem, czy widział ktoś na kanale, no ale naprawdę byłem z niej zadowolony, chociaż była malutka, ale no po prostu wtedy, no znaczy no cały czas mam tylko jeden na przykład ten tipi to indiańskie, więc no niestety nie mogę zbudować jeszcze do tej pory jakiejś dużej indiańskiej wioski, chyba że jakoś się natknie mnie jakieś natchnienie, jak zbudować na przykład taki tipi. No ale dobra, to jest dygresja. Wcześniej, kiedy jeszcze byłem w Disneylandzie, kupiłem, zamówiłem w zasadzie za 60 zł, podkreślam, chyba lekko ponad 60 zł, 12 minifigurek i uważam, że to był dobry traf. Nie były to losowe figurki, że ja nie wiem, co tam kupuję. Były to od razu konkretne figurki, które widziałem. No i jednak troszeczkę, no do ostatniego dnia, dopóki nie dostałem tej paczki, no troszeczkę nie wiedziałem, co tam przyjdzie. Znaczy, powiem tak, po prostu uznałem tą aukcję za bardzo podejrzaną. Nie dlatego, że ta cena była taka niska, chociaż to też, ponieważ tu w tym woreczku jest jedna bardzo cenna i droga figurka, zaraz wam ją pokażę. No ale uważam, że ta aukcja niestety troszeczkę była podejrzana, ponieważ to było Allegro lokalnie. Nie uważam od razu Allegro lokalnie, że to jest podejrzana strona, jakaś tam witryna na Allegro. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Po prostu na aukcji była wystawiona ta jedna figurka, najdroższa, do której zaraz przejdę. I na drugiej aukcji była ta sama wystawiona w takim zestawie iluś tam figurek, ta sama figurka. No i niby było napisane oryginalne Lego, no i okej. No ale no jednak się trochę cykałem, no bo cały czas nie wiedziałem, czy to jest do końca oryginalne, czy to właśnie nie jest jakaś tania podróbka, no i czy po prostu koleś nie kupił dwóch podróbek i nie wstawił nas do takich kompletów, żeby ktoś kupił. No ale jednak od razu wam mówię, nie oszukał mnie, już to sprawdziłem. No jednak tutaj trzeba było trochę jednak zawierzyć. Chociaż jak mówię, no trochę podejrzane na dwóch aukcjach wystawiać po prostu takie same figurki drogie. No po prostu drogich figurek, no rzadko kto ma w dwóch sztukach, więc no to jest podejrzane. No dobra, już nie będę gadał. Po prostu jeszcze kupiłem tą torebeczkę, bo mówię, nawet jeżeli ta jedna figurka jest nieoryginalna, jest spore prawdopodobieństwo, że te tańsze z City i innych tutaj serii po prostu mi to zrekompensują. Ojej, dużo. A, jeszcze są akcesoria, zapomniałem dodać. Już, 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 hop, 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 dobra. Już pokazuję figureczki. No i tą najcenniejszą oczywiście. Tada!
Amidala, proszę bardzo. No ja wiem, bez fryzurki, bez główki oryginalnej, no ale jednak torsik oryginalny. No kurczę, no naprawdę jak zobaczyłem ten torsik, ja wam powiem, cała Amidala, no wiadomo, kompletna z główką i fryzurką, kosztuje chyba 200-250 zł, więc kurczę, sam torsik już naprawdę robi robotę. Ja jeszcze nawet nie wiem, czy nie mam gdzieś w takich włosków oryginalnych od niej, więc muszę przegrzebać swój kontener z figurkami. Więc no kurczę, naprawdę jeszcze jakbym miał te włoski, kurczę, naprawdę już jeszcze jakąś twarz podobną dobrać, no i można by rzec, że mam Amidalę. No kurczę, no jeszcze dodatkowo będę miał trochę bardziej kompletną kanonierkę. Dalej, co mi się tu trafiło? Taka pani w turbanie, no i ma tutaj takie fajne gacie. No, znaczy po prostu uważam, że to jest chyba ten element od łyżwiarki, więc jakąś łyżwiarkę będzie można zbudować. No bo tak to nie widzę jakoś tutaj jakiegoś zastosowania dla niej, chociaż może jako plażowiczkę by ją może jakoś użyć, czy coś, no nie wiem, nie wiem. No taka moja luźna koncepcja. Po prostu zastanawiam się zwykle, jak wykorzystać takie niektóre nóżki. No i po prostu, no w sumie naprawdę może się ta figurka czasami do czegoś przydać. No i w ogóle jeszcze fajne są ten turban jest naprawdę fajny, mi się podoba. Dalej, mamy tutaj figurkę Ninja z pierwszej serii mini figurek kolekcjonerskich. No kurczę, ten Ninja jest naprawdę fajny. Cieszę się, że mam w ogóle coś z pierwszej serii minifigurek kolekcjonerskich. Ja już losowo pokazuję te figureczki. Tutaj mamy jakiegoś ratownika w takich spodniach od takiej pani, co tam chyba fitness uprawiała. Ja mam tą figurkę, więc no nie wiem, do czego wykorzystam te nóżki, no ale w każdym razie ratownika chcę mieć, no a te nóżki może niekoniecznie do tej postaci. Dalej. Mamy tutaj takiego gościa z takim uśmiechem strasznie wywalonym. Ja się zastanawiałem, z której on jest serii, aż w końcu mi się przypomniało, że chyba jest z Lego Nexo Knight. No i naprawdę mi się podoba ten jego duży uśmiech, no i fajny tutaj masuwaczek z tyłu. Naprawdę, nie wiem jeszcze, ja mówię, raczej te figurki praktycznie wszystkie tutaj jakoś rozczłonkuję, pozamieniam, aby po prostu fajniej wyglądały. No i coś z nimi zrobię. No i tutaj jakieś dziwko, drugi pióropusz, no taki jeden już sobie w Disneylandzie kupiłem, a tu drugi. No i no dobra, mogą być dwa, spoko. No, dwa pióropusze, no właśnie mówię, będzie można zbudować chyba jakąś wioskę znowu, Indian. No i w ogóle ten torsik niby Eskimosa i chyba nóżki Wikinga, ale też może fajnie wyglądać jako jakiś Indianin. Torsiki jeszcze z tyłu wtedy, w tamtych czasach nie były zadrukowane. Dalej.
Figurka, jak ja to mówię, z twarzyczką Ferdka Kiepskiego. No, naprawdę się uśmiałem, jak zobaczyłem tą figurkę. Chciałem mieć z ciekawości te wąsiki Ferdka. Ja w ogóle wam powiem, na początku, jak budowałem mój świat według Kiepskich, zastanawiałem się długo, jak mają figurki, postacie wyglądać. Przeglądałem dużo postaci. No i kurczę, ja widziałem tą fryzurkę już od dawna, główkę tego Ferdka. No i mówię, kurczę, naprawdę on pasuje na tego Ferdka, żeby go nie kupić i wszystkich postaci po prostu nie zrobić w kolorze żółtym. Ale jakoś nie chciało mi się kupować tej główki, szukać jej jakoś na Allegro. Nawet nie wiem, ile ona kosztuje, taka główka. Chyba nie jest jakaś mega droga. Wiem, że ta główka była użyta jako ojca Harry'ego Pottera, znaczy tego przebranego oczywiście. No i po prostu mówię, no dobra, odpuszczę, wybuduję ich wszystkich w naszym kolorze, takim cielistym, naszym skóry, nie tym legowym żółtym, więc no nie wiem, czy to jest dobra decyzja, czy nie. Znaczy, mi się chyba podoba, według mnie to jest chyba lepsza decyzja, chociaż po prostu jak się czasami człowiek do czegoś przyzwyczai, uważa, że nie mogłoby być prawa inaczej. No a teraz dalej przechodzimy do oglądania. Mam tutaj taką fajną nawet dziennikarkę. O, taką w komplecie też była. No naprawdę fajnie uważam, że wyglądała. No taki ma tutaj ten torsik fajny. No mi się jakoś nie wiem czemu kojarzy z tą serią UFO, te jak było, o matko, te takie UFO było chyba w 2012 czy tam 11, co tam napadło na ziemię. Taka była seria kiedyś, Lego nie pamiętam, jak ona się dokładnie nazywała, Aliens chyba po prostu, nie pamiętam, nie będę się wypowiadał. Ale w każdym razie ona mi ją przypomina, jakąś figurkę z tamtych zestawów, może i nawet tam była. Dalej, mamy gościa w takich czerwonych gaciach. No, ja właśnie lubię takie plażowe gacie, bo mi się kojarzą z wakacjami. Tylko tak wiecie, w sezonie zastanawiam się, jak je wykorzystać. Znaczy właśnie nie w sezonie wakacyjnym, o. No i tutaj ma fajny ten tors takiego wikinga. Ja co prawda już go mam, ale naprawdę nie narzekam na takie torsy, bo są fajne w takim średniowiecznym klimacie. Dalej, mamy takiego zwykłego pana, chociaż ma fajną fryzurkę i buźkę. Dalej, mamy chyba jedną z najsłabszych tych figurek. No oczywiście tutaj żadnej nie dyskryminuję, no ale wiadomo, w Lego są fajniejsze figurki mniej. Taki gościu w czapeczce, tutaj w takim sweterku. No i mam jeszcze nawet jednego Ferdka Kiepskiego, tylko teraz znalazł robotę na budowie. Ciekawe, ciekawe. No, więc tak to się właśnie prezentują te figureczki. No i ja naprawdę jestem z nich zadowolony. No i teraz jeszcze przechodzimy do gadżetów, jakie tutaj dostałem. Patelenka zawsze może się przydać, fajna czarna. Lody w czarnym tutaj wafelku. Mnie to aż tak mocno nie dziwi, wam powiem, lody w czarnym wafelku, ponieważ ja znam lodziarnię, w którym też można wybrać czarny wafelek, więc jak mówię, dla mnie to nie jest zaskoczenie. Ja sam często biorę w czarnym wafelku, więc no żadne tutaj żadne zaskoczenie. O, tutaj już widać coś dla pana Ferdka, żeby budowa dobrze szła.
Ta, no, będzie do kiepskich, do kolekcji w barku. No, mamy tutaj jeszcze kieliszek. No, pan Ferdek chyba już jest w siódmym niebie. Tutaj mamy walizeczkę zwykłą. Chociaż one zawsze też się przydają. Jeszcze mamy tutaj kurczaka, no coś dla pana Boczka. No jeszcze coś lepszego, kiełbachę. O, też dla pana Boczka szpik kostny. Tak oczywiście żartuję. No, lizak chyba jest jeden z najsłabszych, chociaż czasami się ten element przydaje. Aparat fotograficzny. Łom i lodzik. Na każdą figurkę jest jeden gadżet, więc uważam, że to naprawdę dobry łup, jak za lekko ponad 60 zł. Fajnie, no i cieszę się, że nie dałem się oszukać, znaczy, no po prostu. To trochę była podejrzana aukcja, w ogóle chyba nawet jeszcze nie można było w ogóle zwrócić tej paczki, więc no mówię ryzyk fizyk, najwyżej mówię, te figurki z Lego City są fajne, to mi się zwrócą. No i jeszcze coś tutaj z legowych rzeczy wam oczywiście pokażę. No dzisiaj chyba będzie długi odcinek, przynajmniej na to się zapowiada. Mam tutaj magazyn z Lego Minecraft, najnowszy. Ja już tą figurkę odepnę. Mamy tu figurkę rozbójnika. Ja ich strasznie lubię w Minecrafcie. Fajna byli według mnie aktualizacją, chociaż nie chcę mu nic mówić, chyba niedługo po tej aktualizacji przestałem grać w Minecrafta. No ale to bardziej z kwestii braku czasu takiego na Minecrafta, bo ja uważam, jak się gra w Minecrafta, to jednak trzeba poświęcić trochę więcej tego czasu, a czy przynajmniej ja lubię, żeby poczuć już w pełni tą przygodę, a że tego czasu trochę nie mam ostatnio i pamiętam jeszcze chyba inne gry mnie trochę wtedy zalały, no to odpuściłem tego Minecrafta, miałem lekki powrót, no i cały czas jakoś nie mogę wrócić, ale może kiedyś się przełamię. Dalej, mam tutaj gazetkę sushi. No ja uwielbiam sushi, ja wam powiem, no naprawdę, no jestem fanem, uwielbiam jedno z moich ulubionych dań. No i tutaj wszystko się zgadza na tym straganie, bo zobaczcie, mamy wasabi, mamy tutaj te rolki sushi, pałeczki, sos sojowy, no wszystko jest, uważam. No, zjadłbym naprawdę, naprawdę zgłodniałem, mam ochotę. No i teraz wam powiem, pokażę wam rzeczy nielegowe, które przywiozłem tutaj z Disneylandu. Z parku Asterixa i Obelixa tak naprawdę chyba tylko puszkę przywiozłem i coś jeszcze, więc no to nie są takie gadżety fajne, zabawkowe. Ja bardziej takie coś, rzeczy kolekcjonerskie wam pokażę. Moneta z Piratów z Karaibów, no nie mogłem sobie odpuścić, no musiałem ją zdobyć. Naprawdę epicka, fajna. Ale jeszcze z Piratów mam fajniejsze gadżety. Na przykład tą monetę. No kurczę, ja naprawdę już słyszę ten monolog o tym przeklętym skarbie i tej, no. No i po prostu o tej klątwie Azteków, no i naprawdę, kurde, naprawdę taka nostalgia. No i tutaj mamy z tyłu Disney Paris, Disneyland oczywiście. No i coś jeszcze mam.
Nawet nie wiedziałem, że taki gadżet tam można nabyć, a to jednak zaskoczenie. Klucz od serca Davy'ego Jonesa. No kurczę, to jest też naprawdę coś mega epickiego i fajnego. Cieszę się, że go mam. No, ja naprawdę te gadżety będę trzymał, no nie przy kluczach, niby jak to powinno wyglądać, a to głównie dlatego, że no dla mnie to są jak relikwia. Ja uwielbiam Piratów z Karaibów, no i się strasznie z tego cieszę. No i coś, no droższego, ale no jednak strasznie chciałem to mieć. Droid Factory. Można było sobie tam wybrać w jednym miejscu figurkę droida, można było sobie zrobić. Żałuję, że nie mam tego stanowiska miejsca. No i można było sobie zbudować któregoś tam z droidów, jakiego się chce. Ja niby normalnie, zwykle, jak takie mam do wyboru jakieś części, elementy, takie figurkowe czy coś, po prostu biorę te, które bardziej mi się podobają, a nie żeby konkretnie tworzyć jedną postać. Jednak w Disneylandzie zrobiłem wyjątek, ponieważ astrodroidy no, rzadko miały zamieniane części w Gwiezdnych Wojnach, to tylko Chopper chyba miał taką wyraźną zamianę tej protezy, no więc raczej droidy się utrzymywały w takich dwóch kolorystykach, no czasem tam w trzech, no ale jednak te części wszystkie były jednak w miarę do siebie tutaj w takim podobnym kolorystycznie patencie, dlatego ja postanowiłem zbudować jedną postać z Wojen Klonów, ale nie pozytywną. No, właśnie o to chodzi. Nie wiem, czy kojarzycie Złotko z Gwiezdnych Wojen, no droid Anakina przez chwilę Ahsoki. No i nie będę wam zdradzał odcinka, bo to jeden z lepszych odcinków, uważam, powinniście obejrzeć sami. No i naprawdę chciałem tą figurkę. No co prawda takie zmontowanie takiego własnego droida, no niestety było trochę droższą przyjemnością, ponieważ to kosztuje około 15 euro. No niestety ceny w Disneylandzie to nie jest przyjemna rzecz, chociaż wam powiem, w Asterixie Obelixie aż takie lepsze nie były. No i fajnie, że jeździ, ma tutaj kółka, nic się nie ściera. No i tutaj, no jednak fajna jest ta ruchomość, tutaj te elementy wszystkie. No i te łóżka, te Disneya musiałem dobrać, no bo żeby mi się kojarzyło z Disneylandem. No i z tyłu naprawdę dbałość o szczegóły jest spora. W ogóle teraz chyba myślę, że pierwszy raz pokazuję coś nielegowego na swoim kanale. Odpinając główkę, mamy tutaj też detale, więc no ja uważam, chapeau bas, ta figurka jednak była warta tych pieniędzy, chociaż no mówię, to jest drogo, ale uważam, że warto. No i naprawdę się cieszę z tej figureczki. No i teraz jeszcze już ostatni taki fajny gadżet pokażę wam z Disneylandu. Najdroższy. Nie, przepraszam, ten nie jest najdroższy. Świnka tutaj kosztowała 10 euro, a droid 15. No takie ceny. No i jest to ta świnka skarbonka z Toy Story. No ja jako taki fan Toy Story, no jeszcze pamiętam, no wiadomo, no Toy Story, no taka nostalgia. No musiałem mieć tą świnkę, kurczę. No i naprawdę fajnie wygląda, w ogóle można jej tak nie do końca włożyć tą monetę z Piratów z Karaibów. No i musiałem ją mieć jako ten dowód, no, sentymentu. Ojej, włożyłem monety, jeszcze nie odkleiłem tej taśmy klejącej, to nic. Ja mówię, dopiero co przyjechałem, tak jeszcze nie jestem z tym wyobcowany. No i w sumie chyba pokazałem wam wszystko, ale teraz tylko jedno takie małe ogłoszenie, więc jeżeli ktoś jeszcze został, no to się bardzo cieszę.
A mianowicie mam tutaj taki pojemniczek legowy, który niedawno nabyłem. No i po prostu tutaj mam takie elementy, no dosłownie resztki, moje ostatnie resztki miasta, jakieś elementy po jakichś figurkach, jakieś wiecie, no takie coś, co zostaje jeszcze nie przesegregowane. No i ja w ogóle mam plan przez ten rok szkolny zbierać te elementy, no i zobaczyć, ile kulminacyjnie, finalnie tutaj ich będzie. No jeszcze może jakiś zestawik rozbiorę na elementy i coś tutaj dołożę. No zobaczymy właśnie, chcę zobaczyć po prostu przy zakończeniu roku szkolnego, ile tutaj będzie tych elementów.